Znacie się trochę na piłce?
Ja się znam dobrze. Jak napastnik ominie wszystkich obrońcy i zostanie tylko bramkarz, to jest spalony. Spalona piłka. Spali się. Spaliło się.
Spalony jest wtedy, kiedy piłka przeleci przed linię obrony za linię obrony.
Za linię obrońców piłkarz idzie, no i jest spalony. Na przykład prawy górny róg.
Taki jak strzeli się w narożnik, to na to się mówi okienko.
Takiego, co możemy patrzeć przez okno.
A ja wiem, co to jest laga. Laga to jest piłka, długa piłka, żeby obrońcy mieli czas na ustawienie.
Tutaj.
Tutaj, jeszcze raz musisz pokazać rączką.
Przy Alei Piłsudskiego 138.
Serce Łodzi na Widzewie. Biało-czerwony. Czerwony.
Czerwono-biało-czerwony. Czerwono-biało-czerwony.
Czerwono-biało-czerwony. Nigdy się nie poddaje.
Jeszcze raz to powiedz głośno.
Widzew nigdy się nie poddaje.
I o to właśnie chodzi. Trzymajcie się, chłopaki. Do zobaczenia. Dziękuję wam.